Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj zajmiemy się telewizją na iPada. Chciałbym Wam pokazać te aplikacje, z których ja korzystam, dzięki których można korzystać z usług telewizyjnych na iPadzie. Pierwsza aplikacja to T V P Stream. Jak widzicie, mamy tutaj T V P Info, T V P we wszystkich miastach, które obejmuje, czyli na przykład Rzeszów, Kraków i tak dalej, i tak dalej. Możemy oglądać to na żywo bez najmniejszego problemu. Ta aplikacja ostatnio została poprawiona przez T V P, ponieważ wcześniejsza jej wersja była naprawdę kiepska. Drugą aplikacją to jest T V N Player. Jak widzicie, T V N Player to będzie taki bardziej V O D, takie aplikacje też będę pokazywał. Oczywiście możemy oglądać sobie tutaj nasze seriale, filmy i tak dalej, i tak dalej. To wszystko jest dostępne całkowicie za darmo, więc nie musicie nic za to płacić. Działa to naprawdę przyzwoicie i fajnie, także nie ma z tym najmniejszego problemu, jeżeli chodzi o odtwarzanie jakichś swoich ulubionych seriali. Aplikacja jest wykonana bardzo fajnie, wszystko w niej działa tak jak należy, nic bym tutaj raczej nie zmieniał. Więc to by było na tyle, jeśli chodzi o aplikację T V N Player. Kolejną aplikacją jest aplikacja ipla. Teraz jest taka promocja, można wykupić sobie pakiet ipla Mix za złotówkę na miesiąc i możecie oglądać wtedy Polsat Sport, Polsat Sport News, Eurosporty jeden, dwa, Polsat um, Sport Extra i te kanały, które tutaj widzicie. Oczywiście Filmbox jest jako dodatkowa opłata. V O D Onet to kolejna aplikacja, o której chciałbym Wam dzisiaj powiedzieć. V O D Onet to analogiczna sytuacja do T V N Player, z tym, że mamy tutaj dostęp głównie do filmów. Co ciekawe, filmy działają bez najmniejszego problemu, możemy je sobie wszystkie oglądać, w zależności od tego, jaki mamy dostęp do internetu, jeśli chodzi o jakość, taka jakość będzie nam wyświetlana. Filmy, jest ich tutaj dosyć sporo, więc jeżeli ktoś ich nie oglądał, to myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie w tej aplikacji. Nie trzeba ściągać gdzieś tam pseudo z sieci, wszystko działa online jako streaming. Kolejna aplikacja to aplikacja nextplus i to już jest typowa telewizja na iPada. Wystarczy się zalogować, aplikacja jest teraz w fazie testów. Pobrać sobie aplikację z App Store lub na Androida, jest ona też już dostępna. Widzicie też mnie tutaj, przepraszam za te refleksy, ale nagrywałem w dzień.
I T V P jeden można oglądać w H D, T V P dwa również jest dostępne w H D. Co ciekawe, nie ma w tej aplikacji Polsatu. Minusem tego całego przedsięwzięcia pod nazwą nextplus jest to, że można to oglądać tylko i wyłącznie na urządzeniach mobilnych. Nie ma możliwości dostępu do tych danych przez stronę W W W, natomiast sama aplikacja działa fajnie, nie działa na urządzeniach z jailbreakiem bądź po jailbreaku. Tak jak widzicie, aplikacja wykonana jest minimalistycznie, posiada także jeszcze tutaj oprócz programów kamery, które możecie sobie również podglądać na zasadzie streamingu przez internet. Działa to również bardzo dobrze. Na razie jest to faza testowa, więc jest dostępne za darmo. Kolejna aplikacja to moim zdaniem najlepsza aplikacja webowa, jaka jest dostępna, net T V kropka p l. Jest tutaj dostępny Polsat oraz T V cztery, więc oferta jest dużo bardziej bogata niż w przypadku Next Plusa. Wszystko działa w Safari. Z tego, co się dowiedziałem, będzie na pewno dostęp do aplikacji, natomiast pierwsza aplikacja, jaka wyjdzie, będzie to aplikacja na Androida. Taką informację uzyskałem od dewelopera, który zajmuje się prowadzeniem właśnie tego portalu. Natomiast sam portal działa naprawdę fajnie i przez przeglądarkę moim zdaniem działa wystarczająco dobrze, ale aplikacja, wiadomo, jest to zupełnie inna wygoda użytkowania, jeśli chodzi o telewizję na iPadzie. Kolejna aplikacja to aplikacja, która zapewne niedługo zniknie, natomiast na razie jeszcze jest, jest to aplikacja Cyfra Plus Online. Tutaj możecie oglądać sobie Canal Plus Sport, Domo H D, Mini Mini i tak dalej. Jeżeli jesteście abonentem Cyfry Plus, możecie się zalogować ze swoimi danymi i oglądać sobie tutaj właśnie mecze i te programy, które zaraz pewnie tutaj Wam pokażę. Teletun, Mini Mini H D, Kuchnia, Domo, Planet. Teraz pomówimy o aplikacji N C plus Go, która jest najlepiej wykonaną aplikacją i to trzeba przyznać. Natomiast ja na razie nie mam do niej dostępu, bo nie jestem abonentem N C plus i zapewne nie będę. Natomiast aplikacja fakt faktem jest wykonana bardzo dobrze. Mamy tutaj super program T V, który działa wyśmienicie, bardzo szybko. Możemy ustawić sobie alerty, które przypomną nam o danym naszym programie. Możemy to od razu udostępnić na Facebooku, na Twitterze, wysłać mailem oraz zaprogramować sobie nagranie poprzez połączenie z dekoderem N-Box. To jest bardzo wygodna funkcja, myślę, dla przyszłych abonentów. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie z N C plus, ale to nie ten film na ten temat. Można też używać iPada jako pilota, słuchać tutaj radia oglądać kanały te, które są dostępne poza domem i te, które są dostępne w domu. Więc jeżeli jesteście abonentem N C plus bądź Enki, macie dostęp na dzień dzisiejszy do tej aplikacji. Cóż, to by było pewnie na tyle, jeśli chodzi o oglądanie telewizji na iPadzie. Jak widzicie, jest dużo alternatyw. Niemniej jednak trochę czasu minie, zanim deweloperzy oraz telewizje pojmą to, że jest to tak naprawdę przyszłość oglądania telewizji, jeśli chodzi o oglądanie tego poza domem. Mam nadzieję, że troszeczkę przybliżyłem Wam aplikacje, które możecie sobie pobrać i na nich oglądać telewizję. Jeżeli Wam się film spodobał, to subskrybujcie kanał, możecie go gdzieś sobie udostępnić, lajkujcie i dzięki za oglądnięcie kolejnego materiału wideo.